Na każdym stadionie, w każdej erze futbolu pojawiają się zawodnicy, którzy na zawsze zmieniają sposób, w jaki postrzegamy piękno gry. Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Diego Maradona. Nazwiska, które dziś zna każdy fan piłki nożnej. Ale w cieniu tych gigantów kryją się postaci takie jak Jorge Mágico González. Człowiek o talencie godnym największych, który nie walczył o sławę, ale żył dla miłości do piłki. Jak to możliwe, że piłkarz, który mógł stać się jednym z najlepszych w historii, świadomie unikał wielkości? Gdzie inni gonią za sławą, pieniędzmi i pucharami, on zadawalał się chwilą. Ten film opowiada o tajemniczym piłkarzu, który mógł zdobyć świat, ale wybrał coś innego. Mógł być jednym z najlepszych, lecz zamiast podążać drogą sukcesu wybrał wolność, beztroskę i przyjemność z każdej chwili spędzonej na boisku. To opowieść o geniuszu, który kochał futbol bardziej niż własną karierę, który mógł, ale nie chciał zostać jednym z najlepszych w historii. Urodzony 13 marca 1958 roku w San Salvador, stolicy Salwadoru, Mágico dorastał w świecie pełnym chaosu, ale jednocześnie miłości do piłki nożnej. Od najmłodszych lat kopał piłkę na podwórkach i tam właśnie odkryto jego nadzwyczajny talent. Z piłką potrafił zrobić rzeczy, które dla innych były nieosiągalne. Już w wieku 16 lat zaliczył swój profesjonalny debiut i jeszcze zanim skończył 18 lat, został wykupiony przez Deportivo FAS za 7000 dolarów, co na tamten czas w Salwadorze, zwłaszcza za nastolatka, było czymś absurdalnym. Na całe szczęście dla Deportivo pieniądze nie poszły w błoto i dzięki Jorge wygrali po 16 latach Mistrzostwo Salwadoru. Nie raz, ale 4 razy w ciągu 5 lat. W 1980 roku Jorge Mágico González odegrał kluczową rolę w eliminacjach reprezentacji Salwadoru do turnieju CONCACAF Championship, które były jednocześnie kwalifikacjami do Mistrzostw Świata 1982 w Hiszpanii. W eliminacjach do Mistrzostw Świata 1982 drużyny z Ameryki Północnej, Środkowej i Karaibów rywalizowały w ramach turnieju CONCACAF Championship, który pełnił funkcję kwalifikacji do mundialu. Dla Salwadoru te rozgrywki były wyjątkową okazją, by po raz drugi w historii zakwalifikować się do Mistrzostw Świata. Mágico González był w tamtym czasie młodym, dynamicznym zawodnikiem, który już wtedy wyróżniał się na tle innych graczy w regionie swoim nieprzeciętnym talentem. Był liderem ofensywy Salwadoru, napędzającym grę drużyny swoją wizją i finezją. Jego umiejętności pokonywania obrońców i tworzenia okazji bramkowych były kluczowe w decydujących meczach eliminacyjnych. Jednym z najbardziej pamiętnych momentów w eliminacjach był niesamowity rajd Mágico przeciwko Meksykowi, kiedy to 8 minut przed końcem meczu udało się Salwadorowi strzelić gola i tym samym po 26 latach wygrać z Meksykiem 1-0. Meksyk był tradycyjnym gigantem w regionie, a wygrana z nimi była wydarzeniem historycznym dla małego kraju, jakim jest Salwador. Zwycięstwo to zaskoczyło cały piłkarski świat, a Mágico stał się nie tylko bohaterem narodowym, ale także ikoną futbolu na poziomie międzynarodowym. A dzięki temu momentowi geniuszu Salwador po raz drugi w historii zapewnił sobie miejsce na Mistrzostwach Świata, a González całą kampanię zakończył z 5 golami w 7 meczach.
wyprzedzając taką legendę jak Hugo Sanchez. Paris Saint-Germain, który stawał się coraz silniejszym klubem w europejskiej piłce, zainteresował się sprowadzeniem Gonzaleza. W tym czasie był on uważany za jednego z najbardziej ekscytujących graczy na boisku, a jego styl gry idealnie pasował do klubu, który chciał zbudować drużynę zdolną do osiągania sukcesów na europejskiej scenie. Kiedy już wszystko było gotowe, a Mágico miał odbyć testy i rozmowy z PSG, to się na nich nie zjawił, a po latach zapytany o to powiedział, że nie lubił korków, zimna i języka. Po prostu ogólnie nie podobała mu się Francja. Na Mistrzostwach Świata Salwador trafił do bardzo wymagającej grupy z Argentyną, Belgią i Węgrami. To postawiło ich w trudnej sytuacji. Dla tak małego kraju jak Salwador rywalizacja z piłkarskimi potęgami była olbrzymim wyzwaniem. Pierwszy mecz przeciwko Węgrom zakończył się totalną katastrofą. Salwador przegrał 1-10, co do dziś jest największą porażką w historii Mistrzostw Świata. To było ogromne rozczarowanie, ale warto zaznaczyć, że ten wynik nie oddaje pełnego obrazu zdarzeń. Mágico González mimo tak przytłaczającego wyniku pokazał przebłyski swojego geniuszu. To on był inicjatorem jednej bramki dla Salwadoru, kiedy jego kreatywna gra doprowadziła do sytuacji, w której Luis Ramirez Zapata strzelił honorowego gola. W drugim meczu przeciwko Belgom Salwador zaprezentował się znacznie lepiej. Mimo porażki 0-1 gra Salwadoru, a zwłaszcza postawa Mágico była godna podziwu. Ostatni mecz w grupie przeciwko obrońcom tytułu Argentynie zakończył się porażką 0-2. Argentyna z Diego Maradoną w składzie była zbyt silnym przeciwnikiem, ale Mágico ponownie wyróżnił się na tle swojej drużyny. Chociaż Salwador nie odniósł sukcesu w Mistrzostwach Świata i zakończył turniej z trzema porażkami, Mágico González zdobył uznanie ekspertów i kibiców za swoją wyjątkową grę. A po mundialu zyskał propozycję transferów do europejskich klubów takich jak Atletico, Fiorentina, Atalanta. Nawet PSG próbował go ponownie sprowadzić. Jednakże ze wszystkich tych ofert ostatecznie zdecydował się na transfer do Cadiz, drugoligowej hiszpańskiej drużyny. Dlaczego? Cadiz jako mniejszy klub z południa Hiszpanii miał zupełnie inną atmosferę niż wielkie zespoły z Europy. To była drużyna, gdzie nie było takiej presji na wyniki, a kibice i otoczenie piłkarskie byli bardziej wyrozumiali i otwarci. To idealnie pasowało do charakteru Mágico, który nie przepadał za surową dyscypliną ani wielkimi oczekiwaniami. Mágico był wolnym duchem, znany był z tego, że lubił zabawę, często spóźniał się na treningi, a jego życie nocne w Hiszpanii było niemal legendą. Pojawił się na swojej rzekomej prezentacji z 20-dniowym opóźnieniem, po tym jak klub musiał wezwać policję, aby go szukała. Okazało się, że był w Madrycie z przyjacielem, chodząc od jednego baru do drugiego. Tańczył i pił, wędrując ulicami, rozmawiając z każdym, kto stanął mu na drodze. A potem oczywiście, kiedy przyszło co do treningu, zawsze się spóźniał, a kiedy już się pojawił, to zasnął w szatni. Ale wierzcie lub nie, jego koledzy z drużyny i menadżer w pewnym sensie go kochali. W końcu nigdy nie mogli narzekać na jego występy, a on był niezwykle charyzmatyczny. Mágico González miał wyjątkowe podejście do futbolu. Dla niego nie chodziło o zdobywanie tytułów, ale o radość z gry.
Wielokrotnie odrzucał oferty od większych klubów, ponieważ nie zależało mu na pieniądzach ani na sławie. Wielu piłkarzy marzy o grze w największych klubach na świecie, o zdobywaniu trofeów i zostaniu legendą futbolu. Mágico jednak nigdy nie kierował się tymi ambicjami. Dla niego najważniejsze było to, by być szczęśliwym na boisku i poza nim. Mágico odnalazł w Cadiz to, czego szukał. Miejsce, gdzie czuł się swobodnie, akceptowany przez lokalną społeczność, która nie wywierała na nim presji, ale doceniała go za to, kim jest. W zamian Mágico dawał im na boisku to, co miał najlepsze: magię swojej gry, niesamowite dryblingi i kreatywność. Pod jego wodzą Cadiz awansowało do La Ligi w 1983 roku, a jego występy w pierwszej lidze Hiszpanii przyniosły mu sławę w całym kraju. Sezon zakończył z 14 golami, co było wynikiem prawie dwa razy większym niż jakikolwiek inny zawodnik w historii klubu. I to pozwoliło mu nawet stanąć na podium w klasyfikacji strzelców ligi. Czyniąc to wszystko jeszcze bardziej wyjątkowym przez fakt, że dwukrotnie strzelił gola w swoim pierwszym meczu Realowi Madryt, dzięki swoim dwóm niesamowitym rajdom. Choć może się to wydawać niewiarygodne, jego występy przeciwko Barcelonie były jeszcze lepsze. Mágico ponownie strzelił dwa gole, ale także wykonał rajd, którego pozazdrościłby nawet Maradona. A co do Diego Maradony? W 1984 roku FC Barcelona odbywała letnie tournée po Stanach Zjednoczonych. W ramach tego tournée zaproszono Cadiz do udziału w kilku meczach towarzyskich, a wraz z całą drużyną z Andaluzji do Stanów poleciał oczywiście Mágico González, który wtedy już był uznawany za jednego z najbardziej utalentowanych piłkarzy w Hiszpanii. Podczas tego tournée Mágico zachwycił wszystkich swoimi umiejętnościami, w tym również sztab szkoleniowy Barcelony. Jego technika, kreatywność i umiejętności dryblingu przyciągnęły uwagę Terego Venablesa, ówczesnego trenera FC Barcelony, który był pod ogromnym wrażeniem jego gry. Zaczęto spekulować, że Barcelona może być zainteresowana sprowadzeniem go do swojego zespołu. Jednak to, co działo się poza boiskiem, miało duże znaczenie dla decyzji klubu. Jak głosi jedna z najbardziej znanych anegdot o Mágico, w trakcie pobytu w Stanach Zjednoczonych wydarzyła się sytuacja, która praktycznie przekreśliła jego szanse na transfer do Barcelony. Podobno pewnej nocy w hotelu, w którym zatrzymały się drużyny, Maradona rzekomo pociągnął za alarm przeciwpożarowy jako żart. Wszyscy zawodnicy szybko się ewakuowali, poza jednym. Mágico został w swoim pokoju, stwierdzając po latach, że w jakiś sposób wiedział, że to Maradona, więc po prostu nie zszedł. Kiedy pracownicy hotelu próbowali go obudzić i poinformować o pożarze, okazało się, że piłkarz spał w pokoju z kobietą, którą poznał wcześniej w nocy. Cała sytuacja, będąca klasycznym przykładem niefrasobliwości i beztroskiego stylu życia Mágico, nie została dobrze odebrana przez przedstawicieli Barcelony. Choć piłkarsko Mágico był dla Barcelony bardzo atrakcyjną opcją, to jego nieprzewidywalność poza boiskiem budziła wątpliwości. W klubie takim jak Barcelona, gdzie dyscyplina była kluczowym elementem funkcjonowania drużyny, takie zachowanie mogło stać się problematyczne. Ostatecznie transfer nie doszedł do skutku, a Mágico pozostał w Cadiz. Gdyby jednak do transferu doszło, Mágico mógłby być jednym z najciekawszych piłkarzy tamtej Barcelony, grając u boku takich zawodników jak Diego Maradona i stworzyć z nim jeden z najbardziej spektakularnych ataków tamtej dekady.
Wkrótce po rozpoczęciu nowego sezonu Mágico wylądował na ławce rezerwowych, ale tylko dlatego, że nowy trener Benito Joanet nie mógł go znieść i wysłał go na wypożyczenie do Realu Valladolid. Jednak Mágico González nie zdołał się w pełni odnaleźć w Valladolid. Podobnie jak w innych momentach swojej kariery, jego brak dyscypliny i niezbyt poważne podejście do profesjonalnego futbolu były przeszkodą. Chociaż nie można było mu odmówić talentu, to jednak nie dostosował się do wymagań, jakie stawiano przed nim w Realu Valladolid. Niektóre źródła sugerują, że Mágico spędził w klubie bardzo krótki czas i choć zagrał w kilku meczach, jego występy nie były na tyle regularne, by uczynić go kluczowym zawodnikiem drużyny. Jego forma bywała nieprzewidywalna. Jednego dnia potrafił czarować na boisku, a kolejnego zanikał, często spóźniając się na trening lub nie uczestnicząc w przygotowaniach. Po wielu negocjacjach Mágico wrócił do miasta swojego serca, pod jednym warunkiem, albo chyba dziesiątkami warunków. Nie tylko zmusili go do cotygodniowych wizyt u psychologa lub do tego, aby pracownik klubu odbierał go z domu każdego ranka, ale także dodali do jego kontraktu różnego rodzaju klauzule, grzywny i opłaty, próbując zmusić go do ustatkowania się, ale jednak nigdy do tego nie doszło. Zamiast tego według wielu źródeł w ciągu następnych kilku miesięcy po prostu mu nie płacili, ponieważ każdego miesiąca łączna kwota w grzywnach byłaby większa niż jego zarobki. I chociaż nie było to rozwiązanie, które planowali, to jednak zadziałało. Wciąż zdobywał magiczne bramki w tempie, którego nie dorównywał żaden z jego kolegów z drużyny. Do 1987 roku poprowadził ich do tego, co do dziś jest najlepszą ich kampanią ligową, czyli do dramatycznej walki o utrzymanie w La Liga, której zwieńczeniem były niezwykłe baraże. To wydarzenie wpisało się na stałe w historię klubu, a Mágico González swoją magią na boisku przyczynił się do jednego z najważniejszych sukcesów w historii andaluzyjskiego zespołu. Niektóre kluby takie jak Atalanta próbowały nawet podpisać z nim kontrakt, ale oczywiście nigdy do tego nie doszło. W sezonie 1990-91, mając 33 lata, Mágico zaczął poważnie rozważać zakończenie swojej kariery. W tamtym czasie Cadiz grał w pierwszej lidze hiszpańskiej, ale klub podobnie jak wiele razy wcześniej zmagał się z walką o utrzymanie. Choć Mágico nadal był ważną postacią dla klubu, wiedział, że jego czas na najwyższym poziomie dobiega końca. I tak ostatecznie w 1991 roku postanowił zakończyć swoją przygodę z hiszpańską piłką i wrócić do Salwadoru. Odejście Mágico z Cadiz było momentem pełnym emocji. Kibice nie chcieli się rozstawać z człowiekiem, który przez lata dawał im tyle radości, ale jednocześnie rozumieli, że Mágico zawsze podążał własną ścieżką. Mimo że wiele osób spodziewało się, że odejdzie wcześniej do większego klubu, Mágico pozostał wierny Cadiz, bo tam się czuł jak w domu. Jego pożegnanie było pełne miłości ze strony fanów, którzy wiedzieli, że żegnają nie tylko wielkiego piłkarza, ale też symbol niesamowitej piłkarskiej magii i osobowości, której nie da się łatwo zastąpić. Po odejściu z Cadiz Mágico wrócił do rodzinnego Salwadoru, gdzie zakończył swoją karierę piłkarską w klubie Deportivo FAS, z którym był związany przed transferem do Hiszpanii. Jego powrót do Salwadoru spotkał się z ogromnym entuzjazmem kibiców, którzy traktowali go jak narodowego bohatera. Mágico kontynuował tam grę przez kilka sezonów, pomagając drużynie wygrać lokalne mistrzostwa. W 1999 roku, mając już 41 lat, Mágico González oficjalnie zakończył karierę. Jego ostatnie lata w piłce były bardziej symbolicznym pożegnaniem Z grą, którą kochał, niż rywalizacją na najwyższym poziomie. Po przejściu na emeryturę Magico nie szukał uwagi mediów ani blasku reflektorów. Zamiast kontynuować życie celebryty czy zaangażować się w świat futbolu na poziomie trenerskim lub działacza, wybrał skromne i proste życie. W pewnym momencie zdecydował się pracować jako kierowca taksówki. Dla wielu ludzi w Salwadorze była to niezwykła sytuacja. Legendarny piłkarz, który zachwycał swoją grę na największych stadionach świata, teraz prowadził taksówkę po ulicach miasta. Ta historia pokazuje skromność Gonzalesa, który mimo sławy nigdy nie przywiązywał dużej uwagi do bogactwa ani życia w luksusie. W jednym z wywiadów mówił, że bycie taksówkarzem to sposób na pozostanie w kontakcie z ludźmi i życie w zgodzie ze swoimi wartościami, które zawsze były zdominowane przez pokorę i prostotę. Pewnego razu, kiedy fani rozpoznali go w taksówce i zadali mu pytanie, czy jest El Magico, to on po prostu odpowiedział: nie, magicy zajmują się magią, ja jeżdżę taksówką.